Cześć, cześć! Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Mafię. No to co? Robota na boku, tak? Robota na boku. O, tu wszystko mamy. Informacje. Ale my tu właśnie jeszcze musimy, o, zabierz pakunek do wielkiego Dicka, który czeka, tak, pod wschodnim mostem. No dobra, jedziemy. Auto co prawda mamy już fajne, moglibyśmy, ale my tutaj spróbujemy zdobyć może lepsze jeszcze auto właśnie. Tutaj od Lukasa. Widzę, że nie jest źle, nie jest daleko. Robota na, na boku, słuchajcie, jest napięcie, jest napięcie, tak? Tutaj mimo wszystko przeciwko Donowi, no no. I ja bym się chyba nie odważył. Nie wiem, czy mogę tak. Wydaje się, żebym był. Nie.
My God, careful!
Z drogi, śledzie!
Look out!
Sobie wyminął wiatru. O, policjant. Uwaga, panie policjancie. A policjant nic, odskoczył, ale ten nie zląkł się. Sobie wyjadę, bo będziemy musieli pewno znowu wracać tą samą drogą, tak? No bo tutaj schodami nie wjedziemy. Chyba że po prostu pójść schodami w dół, w górę, przepraszam, i coś wziąć. Zobaczymy, czy coś tu się będzie działo. Pewno tak. No, ta policja mnie trochę niepokoi.
You Dick?
Dick. My name's Big Dick.
Uh-huh, sure. I got this package from Luca, Dick.
<laughs>
Great. Anyone tell you?
I don't think so, no.
Yeah? Then who are those guys?
O, o, o!
Shit! So?
Mają giwery.
Show 'em what you got.
You too, Big Dick.
Dobra, co my tu mamy? Strzelba, tak? Ej!
You don't want to mess with Dick.
Słuchajcie, słabo, bo ja tu robotę jeszcze mam na boku. Żałuję, że nie wziąłem Thompsona.
I'll waste
Jeszcze ta policja tu mi czepi. Dobra.
No trochę żeśmy oberwali. No dobra, trudno, jedziemy.
Hey, you ain't as soft as you look.
You neither.
What do you mean?
Ah, nothing. Don't worry about it. Enjoy yourself.
Okay, fine. Send my regards to Lucas.
Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że to mi nie zaszkodzi. No gdzieś tam mam też poczucie. Gdzie tutaj jest? O, przeładowanie. No, że u Lukasa jest apteczka, to tylko nie wiem jak mocna. Faktycznie dużo, dużo straciliśmy tego życia. Mam nadzieję, że nie będę tego żałować. Tego lepszego auta do ucieczki. No ale to się okaże, tak? Z drogi, z drogi. No, no chłopie, no. Wszyscy uciekają na prawo, a ty na lewo. No, no i teraz już cię nie ma, no. Warto było? <laughs> Ja się pytam, czy warto było. U, tu po schodach. A, ładnie, daliśmy radę. Właśnie pytanie, jaką on to ma tą apteczkę? Czy pięćdziesiątkę, siedemdziesiątkę, czy setkę nawet? Może mieć taką, że zawsze leczy do stówy. pięćdziesiąt nie jest źle, myślę, że damy radę. A jak nie damy, to, to trudno.
Jesus, Lucas.
Hm.
That was a close one.
Hey, what happened?
As soon as I got there, some hoods wanted to beat on us.
Is Dick all right? Did you give him the package?
Yeah, no problem. We took care of them together, and then he took off someplace.
Oh, thank God. Oh, you don't know how grateful I am. I have a real beauty for you now. It's an American car from a German manufacturer. That's the best around these days.
Well, it was certainly worth the risk. Where can I find it?
Yesterday, I overheard a customer. Today, around this time, he's usually driving from Oakwood Junior High School to a meeting somewhere on Central Island. Then follow him in where he parks. You simply take the car. Now, the locks will be your only problem. <laughs> But I know you'll manage 'em no trouble.
Thanks, Lucas. Can't wait.
No dobra. No to jedziemy. Nie wiem, że on będzie w ruchu, czy będzie gdzieś stał. Bo mówił, że jak zaparkuje, no ale pojedziemy, zobaczymy. Ta paliwo się kończy, ale no może damy radę. Może damy radę. Muszę uważać, słuchajcie, bo już to nie jest źle, bo osiemdziesiąt jeden życia to jeszcze jak najbardziej można, słuchajcie, tu, można tu przejść bez żadnego uszczerbku, czyli z jednym punktem życiowym, no ale to byłoby raczej zbyt trudne. Szczególnie, że napad na bank, ale osiemdziesiąt na pieszy, dobra, to uciekniemy.
I ran out of gas. Let's get out of here.
Skończyła się benzyna. O ja. Ale nur, patrzcie, jak stacja benzynowa blisko. Na pych, na pych. Tomi.
I ran out of gas. Let's get out of here.
Ja pierwszy raz, naprawdę, słuchajcie, pierwszy raz. Już kilka razy grałem w tą grę, nie ukrywam, nigdy nie ukrywałem, ale pierwszy raz mi się zdarzyło. Nawet nie mogę nic tu ukraść, bo tu policja stoi. Muszę trochę odejść, żeby nie było policji, żeby przynajmniej mnie nie widzieli. No i jakieś autko tu wziąć. No, jesteśmy już bardzo blisko, tak, tego auta. No, jest numer, jest numer, słuchajcie. No, jak widać, jest mechanika i działa ta mechanika, tak? O! Takie samo tutaj jest zaparkowane. To pożyczymy, pożyczymy. Tam stoi, słuchaj chłopie, zatankuj sobie i będziesz miał autko takie. Nie widzę na razie policji nigdzie. Okej. Też na ba- <laughs> też się kontrolka pali. No dobra, ale już naprawdę taki kawałek, no to chyba dojedziemy. Chyba tak.
I ran out of gas. Let's get out of here.
No nie no, to już jest, to już są jaja, słuchajcie. To już jest normalnie numer. Bierzemy kolejne. Może... O nie. O ja. Jeszcze niepotrzebne, potrzebnie, niepotrzebnie straciliśmy życia. Damy radę, słuchajcie, damy radę. Jaki hit. Mam nadzieję, że to auto będzie tego warte, słuchajcie. Tej utraty życia, tego wszystkiego. No chłopie, jak jeździsz, no. Ewidentnie my byliśmy w prawie, słuchajcie. O, jest autko.
Ja bym mimo wszystko mu to ukradł w trakcie. Co tam będziemy się szczypać? Ja bym mu zajechał drogę. Powiedział tak. Dzień dobry, żyrafy wchodzą do szafy. Ło, chłopie, ty masz broń. Ja też. No dobra, teraz to już jedziemy, słuchajcie. Mam pewien myśl, słuchajcie. Czy moglibyśmy sobie, w sumie jestem ciekaw i chętnie to z wami sprawdzę, czy w ogóle przede wszystkim muszę sobie schować broń, bo przecież potem policja mnie dojrzała. Ja bym musiał wyjść przypadkiem lub specjalnie. Jestem ciekaw, czy jakbyśmy pojechali koło szpitala, czy tam jest apteczka. Jestem naprawdę tego ciekaw, słuchajcie, i mówię szczerze, że nie wiem. Więc się przekonam. No, to jest przyspieszenie, słuchajcie. Chociaż ja uważam, że na ucieczkę taki z otwartym dachem, no dobra, tak jak gra nam tutaj proponuje, chociaż ja bym nie brał z otwartym dachem, bo przecież łatwiej wszczelić w nas, tak? Czy jakiś wywrot, czy cokolwiek, no, szansa zgonu jest o wiele szybsza, tak? O wiele większa, nie szybsza. No, ale okej. Gra nam takie zaproponowała, to tak spróbujemy. Ja powiem szczerze, ej, ale auta nie niszczmy. <laughs> Ja powiem szczerze, że wziąłbym na przykład takie, to, to zielone, tak? To było dość szybkie. Takie myślę, że do ucieczki z kasą to byłoby lepsze, no, ale zagramy, zobaczymy. Zobaczymy, czy jest ta apteczka. Ale tak czy owak, nawet jeżeli nie ma, oczywiście jedziemy z tym. I tak wcale specjalnie drogi nie nadużywamy. O ty, bandyto, ty. I teraz musimy jeszcze policję. Ała! Dobra, już, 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 spokojnie, już, okej, okej. Przesadziłem. Dobra, jak tu nie ma apteczki, to już jest koniec.
Teraz się zastanawiam, czy jechać, czy nie jechać. Wiecie co, ja pojadę. I tak pojadę. Szkoda, szkoda. Liczyłem trochę na to, że ta apteczka tu będzie. No w końcu szpital, tak? Wiem, że jak do drzwi samych podjedziemy, to też nic, nie? No dobra, trudno, słuchajcie. Mówi się trudno, jedzie się dalej, tak? Chociaż obawiam się, że to może być faktycznie za mało tego <laughs> życia jednak, żeby nam się udało. A po prostu, jeśli tak będzie, no to po prostu ja spróbujemy z tym życiem. Jeżeli nie, to ja po prostu wczytam już, nie nagrywając z wami, wczytam i po prostu, żebyśmy mieli tego życia. Kiedyś już tak zrobiliśmy i poszło to całkiem nieźle. Ale autko, przyznam, że szybkie, fajne. To jeszcze ewentualnie mogę do baru zajechać, czy oni mają apteczkę. Znaczy na pewno mają, ale nie wiem, czy poczęstują. Powiem, słuchajcie, strzelałem się, mam robotę na boku, weźcie mnie opatrzcie, a nie ma problemu. <laughs> Uwaga, uwaga, z drogi, z drogi! No, to naprawdę nie umiecie nawet odskoczyć od auta. Pewno jest zamknięte, tak? No bo przecież tutaj zawsze zaczynamy i kończymy misję, ale tu jest zamknięte i tu na dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
This ain't such a good idea.
Ha. Tak, nie, dobry pomysł, chodź. No dobra, jedziemy, jedziemy, słuchajcie. Zacząć tą misję. Wow, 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 ale mną zarzuciło, słuchajcie, jak wskazówkami zegara. No, co jest? Aż tak nie powinno mną rzucać. Słuchajcie, i teraz, gdzie, jak, jak tu klakson? To muszę sprawdzić, słuchajcie, autentycznie. Widzicie? Tutaj, no gdzieś musi być. A tu samochód, dobra. Klakson. K. Dalej, złaź.
Hey, be right down.
Myślę, że tam będzie apteczka. Damy radę, co my nie damy. Może by nie dał. <laughs> Dalej no. Ile mam czekać na ciebie? Dobra, jedziemy do banku.
So what? Everything's in order? Got everything you need?
Yeah, yeah. <laughs> Hey, that Yellow Peter's a little nuts.
He's no loony, but his stuff's good.
Why they call him Yellow?
You see his teeth? They're the yellowest in town, and they also stink the most.
<laughs> Right, right.
Right, right. Nie, no dobra, nie po to mamy takie auto, nie no, bez przesady. O nie, kontrolka nam się pali. Jedziemy <laughs> zatankować. No nie, no to, to nie możemy pozwolić, słuchajcie, że nam stanie, jak będziemy uciekać przed policją. I tak już idę na akcję, naprawdę to będzie bardzo trudna misja ze względu na nasze życie, tak? No i samo w sobie nikt nie mówi, że to będzie prosta misja. W końcu już jesteśmy autentycznie pod końcówkę gry. Ćmika na stacji benzynowej, nie ma jak, a jak? Dalej, dalej tankuj, no. Aha. Ojej, ale ma problem, chłopie. Chyba strzelanie coś.
Good day. What'll it be?
Can you fill her up, please?
A może mamy bak przestrzelony? Trudno. Naprawdę, słuchajcie, naprawdę teraz, ja wiem, te nowe gry inaczej się bawią, jakieś przebieranie, można ubierać in... To też ma jakiś klimat, tak, że możemy inny garnitur ubrać, wszystko, wszystko.
Okay, Mister She's full.
Great, thanks.
Ale takie mechaniki takie, które gdzieś tam z założenia yy, powiedzmy utrudniają grę, nie? No bo to utrudnia, no gdzieś to musieliśmy skręcić wszystko, ale okej, chyba mam faktycznie bak przestrzelony, słuchajcie. Chyba będę musiał jednak zagrać jeszcze raz i po prostu no zobaczymy. Dobra, już tam nie kombinujemy, jedziemy. Jak się uda, to się uda, a jak się nie, to coś tak coś czuję, słuchajcie, że bo powoli będziemy kończyć ten odcinek i coś czuję, że kolejny nasz odcinek będziemy po prostu próbować, <laughs> próbować, próbować, aż w końcu będzie trzeba jednak, będę musiał ja tak gdzieś tam sam w zaciszu zagrać jeszcze raz, żeby trochę więcej mieć tego życia. O, no kurde, naprawdę, no dobra, dobra już.
Nie, wiecie o co chodzi, że gdzieś tam będę musiał zagrać, żeby no nie mieć tak ostrzelanego samochodu, <laughs> jak i
Broken the law. I'll have to find him.
Okay, officer.
żeby móc po prostu mieć więcej życia, tak? Ale ta gra jest różna i ten poziom trudności, on też nie jest do końca taki mm, przewidywalny, tak?
I hope it won't happen again.
Nie zawsze jest tak, że im dalej, tym po prostu misje są trudniejsze. Chociaż ta na pewno do najprostszych należeć nie będzie. No dobra, że mamy taki kawałeczek, rusza. Sobie to sobie ściągniemy, bo w sumie, żeby nie, jak będziemy uciekać.
Here it is. Stop, Tom. Here we are.
No to akcja.
Okay, let's go in.
I mamy grę zapisaną, słuchajcie, i od tego momentu sobie zaczniemy kolejny odcinek. Tak jak mówię, bardzo możliwe, że jednak będzie potrzebny ten taki. Na razie tego nie zrobię, na razie tego nie zrobię, bo chcę, chcę z wami właśnie spróbować tak. Oczywiście zrobię wszystko, żeby się to udało, no ale jak, żeby zobaczyć, jak wyjdzie i czy się uda, no to koniecznie musicie obejrzeć kolejny odcinek, a żeby go nie przegapić, to najlepiej będzie zasubskrybować. Na dole przycisk subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem. Łapeczka w górę, jakiś komentarz pod filmem, będzie mi naprawdę, naprawdę bardzo miło. No i co, no dłużej was zatrzymywać nie będę. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!